Siema mordy, z tej strony Norek, to jest kolejne w sumie Q&A i kolejny zestaw pytań, dzisiaj trochę ubogi, ale jednak, więc chyba zaczynamy. Jak tam zawody ze strony polskilol.pl? Niestety ten cały turniej w LoLa, Polski LoL, został jakby odwołany, znaczy nasz team został bez naszej wiedzy wyeliminowany, ponieważ za długo nie graliśmy, ponieważ nasz przeciwny team za długo zwlekał, co jak to się mówi, coś takiego, zwlekał chyba z terminem i nie chciał w ogóle grać, a raz to im coś wypadło, raz to nam coś wypadło i w końcu organizatorzy wkurzyli się widocznie, nie mieli czasu na, no i przepraszam, klawiaturko, wkurzyli się i dali w ogóle losowo winy tym, co nie grali długo. I my niestety dostaliśmy luza, mimo że z nimi wygraliśmy mecz. Wysłałem, próbowałem się dogadać z nimi, pisałem, ale nie, nic się nie dało jednak zrobić, więc zostaliśmy wyrzuceni z tego turnieju. No ale cóż, pograliśmy chwileczkę i postaramy się na inne jakieś turnieje zapisywać, jeżeli wszystko już będzie w normie, jeżeli w ogóle Zalech jeszcze będzie grał w LoLa, nie wiadomo i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na razie polski LoL został, wiecie, kupa. Grałeś kiedyś w jakieś karcianki? W karcianki grałem trochę, jak byłem młody, mały i w ogóle. Tam jakieś karcianki tam grałem, nie? Albo to w szkole z kimś czy coś. A później już tak, wiecie, kolonia, ble, ble, ble. Tam później zacząłem grać sobie w pokera. Później teraz tutaj w Anglii też czasami mi się zdarzało, szczególnie jak moja siostra przyjeżdżała. Z siostrą lubię grać w pokera i jej chłopak też dużo gra, tam grał przynajmniej kiedyś, więc to w sumie wszystko. Najwięcej właśnie chyba w pokera grałem, a teraz to nie. Teraz to jakoś, wiecie, co innego. Jakich utworów słuchasz? Może jakaś playlista. Jakiej muzyki słucham, to już mówiłem wcześniej kiedyś w jakimś tam Q&A i słucham wszystkiego, co mi wpadnie w ucho. Nie mam jakichś, wiecie, ulubionych utworów czy coś. Chociaż zdarzają się takie czasami, że o, to mi wpadnie w ucho i słucham tego non-stop, powtarzam sobie cały czas replay, replay, replay i w ogóle i strasznie się wkręcam w jakąś piosenkę i po jakimś czasie to przechodzi, ale mimo wszystko dalej ją lubię. A playlisty, no nie wiem, no nie, nie dam wam, mogę, nie wiem, w sumie nie. <laughs> Nie, po prostu nie słucham na necie, bardziej na kompie mam całą muzykę, nie używam żadnych Spotify'a, nic. Chyba że czasami czegoś nie mam, to wejdę sobie na YouTube'a i posłucham sobie jakiejś tam muzyki. Więc playlisty wam nie dam, no ale no cóż, no nic. W czym montujesz swoje filmy? Filmy montuję w Adobe Premiere Pro. I to chyba już wszystko z tego pytania? Dałeś wypocząć rękom? Bo coś o nich nie wspominasz. Moje ręce nigdy nie odpoczywają, nawet teraz są w ruchu pewnym i nie daję im odpoczywać, więc nie łudź się, że zostaną, wiecie, że zostaną Jakkolwiek <laughs> odciążone, że tak powiem. Czy ktoś, wiedząc, że używasz swoich rąk do zacnych celów, nie boi dać ci cześć? Nie, wręcz przeciwnie, wręcz chcą, kochają uścisk, co? Jak to się odmienia? Uściskać mi ręce, nie. Kochają dawać mi cześć. W sumie, no, tak. <laughs> Chociaż wiecie co, nie no. Szczerze mówiąc, w sumie tak, że zaraz, przeczytam jeszcze raz to pytanie w ogóle. Ale ja nie wiem, po pierwsze, kto wie, a kto nie wie, więc w sumie ci, którzy nie wiedzą, nie wiedzą, co robią, a ci, co wiedzą, to no co, podajesz im cześć, to co, odmówisz? No nie. <laughs> Są potrawy, których nienawidzisz? Potrawy, których nienawidzę? Nie ma takich. Za niektórymi po prostu bardziej przepadam, a za niektórymi trochę mniej, więc to tak działa, ale nie, jakoś nie nienawidzę żadnych. Powiesz, jak się mówi Norbert po angielsku? No okej, tylko czekajcie, napiję się herbatki. Noba. Czemu każdy youtuber, kiedy nagrywa kamerkę, to ciągle mruga? Ale nie wiem, o co ci chodzi. Ja nie mrugam jakoś często, jak nagrywam, więc nie wiem, ja tego nie zauważyłem, a jeżeli wam to przeszkadza, to przepraszam. A tak serio, no to chyba każdy z was mruga i nie wiem, czy jakoś patrzycie się na kamerkę, na mnie, to myślicie, że ja więcej mrugam niż wy, siedząc przed monitorem i oglądając mój film, na przykład taki. A tak naprawdę to mrugacie tyle samo lub nawet więcej czasami, albo i mniej, no nie wiadomo, ale to nie ma jakoś wielkiej różnicy. Ja po prostu tego kogoś widzicie i tak samo z kimkolwiek, z kim rozmawiacie, może dużo mrugać, a każdy youtuber, który nagrywa z kamerką, nie mruga więcej, no chyba że ma problemy z oczami i mruga cały czas, albo ma jakieś tiki, że musi cały czas mrugać, nie? Znałem takie osoby, przerąbana sprawa, no ale nie wydaje mi się, żeby każdy youtuber, który nagrywał, ciągle mruga, bo gdybym ciągle mrugał, to bym tak robił, o, i nie widziałbym, co robię w ogóle, bo tak jakbym miał, nie wiem, klatki, jakby FPS-y mi spadały. Mieszkasz w bloku, kamienicy czy w domu? W domu mieszkam. Jakbyś mógł pojechać do dowolnego miejsca na świecie, to gdzie by to było? Nie mam pojęcia, gdzieś, gdzie ludzie są normalni, szczęśliwi, nie wpierdalają sobie kosy w żebra, że tak powiem, co chwilę. Gdzieś, gdzie jest mega fajna atmosfera, najlepiej z morzem, gdzieś, kurde, nie wiem, z chatką na plaży, ciepło, słoneczko, spokój i no coś w tym stylu, takie wiecie, mini raj. Okej, to byłoby na tyle dzisiaj, troszeczkę chyba krócej niż wcześniej znowu, ale no cóż, no coraz mniej pytań, coraz mniej takich, co mogę odpowiadać, bo niektóre się powtarzają, więc dzięki za uwagę, trzymajcie się i do następnego, pa pa!